Siemanko ziomeczki, jestem bikforek, dziś pokażę wam, jak pobrać, pobrać League of Legends. Tak, wchodzimy w naszą przeglądarkę. Wpisujemy LOL Download. I teraz wybieramy pierwsze, czyli Download League of Legends. Wybieramy to. No i teraz klikamy tutaj Download Game. Pobieramy. Ja nie, ja nie będę tego robił, bo już mam. Teraz pojawi nam się takie coś. Odpalamy. Klikamy uruchom. I tutaj klikamy dalej. Aha, ja już to mam zainstalowane, więc ja będę tego robił. No to klikamy dalej, po prostu insta- instalujemy. I potem klikamy zakończ. Dobra, to by było już na tyle w dzisiejszym odcinku. Zostawiajcie lajki, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i nara.